Joga Bonito, widzowie, co wy myśleliście, że na Joga... To kurier akurat? No i wracając, Joga Bonito, więc co wy myśleliście, że nie zrobię jakiegoś fajnego openingu, tak? Czemu fajnego? No bo nie dlatego, że mam jeszcze zatkany nos delikatnie, ale dlatego, że mam fajne paki. Na dobry początek Piquesa, 8-5+, coś ciekawego tu Obeligola, którego... O, Joga Bonito! Ederson. I jako kolejny Dawid Raya. Dobra, wziąłem sobie Edersona, ale ogólnie tak. Jest Rysiu Quaresma, którego muszę wyciszyć jeszcze telefon. Tak to jest, widzowie, sorry, no zapomniałem wyciszyć i jeszcze ale dobra, dobry początek odcinka, tak jest już Joga Bonitos, ale wracając, to ja bym chciał Rysia Quaresmę, bardzo bym go chciał, mega bym go chciał, szczerze. To jest karta, którą tak bardzo chciałbym dostać, że to jest hit. I muszę się wysmarkać, bo jeszcze nie wyzdrowiałem. Jeszcze jakiś player pick, a ciekawe, czy to będzie wymienny player pick, jak z niewymiennej paczki, niewymienny, no właśnie. No, także widzu, dzisiaj cel jest prosty, tak? Rysiu Quaresma albo coś mocniejszego, o ile się da. Znaczy da się w teorii, jeżeli chodzi o cenę kart. Więc łapka w górę, taka pod filmem. Tu mamy złoty walkout, także sobie obejrzymy. Subskrypcję zostaw, jak jeszcze nie masz. Tu jest Czawiga chyba. No, to niech se będzie. I tak wiem, że włoski mi tutaj ten, tutaj trochę też fryzjera mam dzisiaj.
Zapraszam Was na stronę luxcoins.pl, gdzie kupicie monety do eafc w najlepszej cenie na rynku. Bezpieczne metody dostawy oraz płatności, a na stronie możecie również sprzedać monety oraz konta. Z kodem rabatowym WACHU macie 5% zniżki, polecam.
Kolejny walkout, proszę państwa, tym razem środkowy pomocnik, Brazylijczyk gorący, jak Guimarães, o podwójny. Może jakiś Mekambe. Szczerze, bardzo bym chciał dostać Mekambe, bo dla jaj bym sobie nim pograł, nie? Takim złotym Mekambe zwykłym. A to jest zwykły... Wyglądał na Bernardo Silva, ale Kaszanoglu Bernardo to nie może być. Możesz widzu napisać, tak? To wymienna paczka, także nic oczywiście nie będzie, bo to jest klasyczne. Ale napisz widzu, jaki bilans FUT Champions i ja powiem od siebie, 11 winów udało się podkręcić, także paczki za 11 winów tutaj też są, tylko trzeba się do nich dokopać, prawda? To... No, troszeczkę też się zapowietrzam, nie? W sensie, no, troszeczkę dalej gardło mnie boli, tak? Jak wezmę głębszy oddech, szybszy, no to kaszel mnie bierze, aczkolwiek no odcinek trzeba nagrać dla widza, ale wracając, jaką kartę, albo jakie karty Joga Bonito udało się widzowi trafić? Niech widz se napisze, pochwali się, a ja tutaj trafiam Popiarę albo szulerkę, bo to była no szulerka, ale w podwójnym walkoucie, to zobaczmy. Szulerka razem z Kylianem Mbappé? Może Willi? Wczoraj nie zagrał zbyt dobrego meczu. No, Ruben Dias. W ogóle to jest spoko, nie? Że tak dużo foderu leci. Oj, Joga Bonito walkout. Czekaj, czekaj, to jest to. To jest Ederson? To dobrze, to jest Ter Stegen. Dobrze też, że foder, bo do Claudii Piny SBC się przyda. Chcę tą gówniarę zrobić i se, kurde, robić jajca tą piną FUT Champions. A tu jest kto? Bonmati Putellas? Ty jesteś ty, lala?
Nie. A już miałem nadzieję. No tam była chyba Bonmati albo Putellas. Zawsze, nie wiem, którą zawsze mylę. Jest kolejny, okej, PO, Hiszpania, ona battle. Bez podwójnych jak nie ma, to nie będę oglądał. Ale nie no, widzę, zobacz to, bo może nie widziałeś, może nie grasz, ale może jednak wiesz i... No zobacz sobie po prostu, zobacz tą gówniarę, nie? Oberbatow to akurat, no, nie wiem, czym chciał. Jamala też nie wiem, czym chciał, ale <laughs> piłkarka listopada Liga F. Klaudia Pina, proszę bardzo, upgrade niby nie jakiś mega duży, ale jest, prawda? Jest upgrade'ik, no playstyle mega spoko, tak, to wiadomo. 8-6 dwa razy, 8-7 4 razy i 8-8 raz. Także licząc po obecnej cenie foderu, to dałoby się to zrobić jak za darmo. Wiadomo, coś by trzeba było natrafiać do tego. Tutaj mamy klapczyków, Quixel, no coś tam będę brał ogólnie, może coś będą warci. Na przykład takie 2 razy 8-5 paczki też mam, też zrobiłem. No co prawda nie mam za dużo informów, nie mam już żadnego w klubie, tak to bym dokręcił ich więcej. Ale no jak wypadną, to podkręcę. Jeszcze raz 2 razy 8-5. Hop, złotko. SO, Van Dijk dla jaj, Saliba dla jaj. Chyba Saliba dla jaj, Konate nie dla jaj. No skoro teraz mamy jakieś takie średnie paczki, może akurat coś i tak z nich wypadnie, nie będę tutaj ich dyskryminował. Ale wczorajsza Liga Mistrzów, widzowie, nie? Oglądałeś? Na pewno. Na pewno przynajmniej połowa z was oglądała. To były takie dzikie mecze w ogóle. Villarreal, gdyby Villarreal wystawił Daniela Parejo, na pewno by wygrali. Jestem bardziej niż pewny. Czemu Daniel Parejo nie gra? To jest w ogóle jakiś ewenement, żeby tak dobrego piłkarza trzymać na ławce. Ja rozumiem tak, że jeżeli on jest na ławce, to on pomaga wszystkim, nie tylko tym na boisku, tylko też tym piłkarzom na ławce, tak motywuje ich do ciężkiej pracy, żeby właśnie do podstawowego składu w końcu się załapali, tak? On pomaga im po prostu mentalnie, ale no gdyby go wystawili, to by nie dostali w pizdę z, kurde, tym Kopenhagą. Bez przesady. Ajax wygrał z Karabachem. Ajax, który, no delikatnie mówiąc, zaciąga Dickensa do ust, tak? PSG nie wygrało z potężnym Atletikiem Bilbao. 0-0, bezbramkowy remis. Dawno takiego w meczu PSG nie widziałem. Real dostał też w dupeczkę, ale tego się spodziewałem akurat. To przewidziałem, że Real strzeli pierwszy gola i przegra. To przewidziałem. I no, tutaj pewnej stronie tak super przewaga weszła, nie powiem. Borussia Dortmund też kurde remis, no. No troszeczkę zadymka była wczoraj, no. Także powiedz widzu, komu kibicujesz? A komu kibicowałeś? A może dzisiaj twoja drużyna gra w Lidze Europy? To powiedz. Albo w Lidze Konferencji. Nie powiedz, że jesteś zadowolony z rezultatu. Ja umiem się wysłowić, to misklik. Powiedz, czy jesteś zadowolony z rezultatów, czy nie jesteś? Czy może dopiero będziesz? Chętnie poczytam. Dajcie tak z 4 komentarze, chociaż miał co czytać na kiblu. Tak jeszcze podsumowując wam, nie? To nie jest aż tak wielki opening, jak ostatnio były, bo nie ma tutaj ani 80, ani chyba nawet 6, nie, 60, nie, 60 też nie było paczek. Ale na pewno nie ma tu, <laughs> no 100 też nie ma jak ostatnio. Ale to paczki, no zobacz, gwarancja, że Bonito, taka, taka, taka. No postarałem się, wbiłem te 11 winów, żeby coś ciekawego tutaj się miało szansę zadziać. Tu mamy walkout w ogóle z jakiejś koszlawej. Paki, Bright, znam cię po twarzy już, koleżanko, ale jesteś pojedyncza. No i teraz tak, nowe Team of the Week było, nie sprawdzałem, kto jest nawet. Szczerze, nie sprawdzałem. Mamy walkout, zobaczymy sobie teraz. Napastnik. Nigeria. O, ty, Osimhen. No szkoda, że pojedynczy, chyba że nie ma więcej takich wysokich overalli. Ale no Sushi Menik coś za sam overall powinien być warty kapusty. Osimhen, ej ty! Kurde! Dobra, ja go muszę opierdzielić, bo on będzie tylko tańszy. 70 tysięcy Futbin. Jeszcze był Messi w ogóle. Ty, to drugą najlepszą kartę z informów trafiłem. Ej, szczerze? Jestem zadowolony. Dobra, 77 tysięcy kapusty. Jak się sprzeda, to G, jak nie, to ktoś wylicytuje. Najtańsze ify są... O kurcze. Dobra, no daj Rysia Quaresmę. Rysia Quaresmę. Albo kasę na Rysia Quaresmę. Tu mamy śpeczkę. Amerykankę. W podwójnym walkoutkę. Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. 8-7. Level. Razem z. No kimś wartym więcej niż... O, kimś. 8-9? Ej, nieźle, nieźle. Jeszcze Gaetano i Luka Modricios. Witamy serdecznie, legendę. Dobra, 10 razy 8-3. Jakaś wymienna Joga Bonito. Dobra, no to paczka jest najważniejsza tak naprawdę. Wymienne 7 razy 8-5 w grudniu. I to nie po raz pierwszy, bo w listopadzie też ją otworzyłem. I tu jest inform chyba, tak? Napastniczka, napastnik Katoto. No to będzie podwójny z informem, no nie ma innego wyjścia. Tylko żeby to był Messi, nie? Żeby to był Messi, będzie petarda. A to nawet nie jest Messi. Nawet nie jest Osimhen. To jest... Kto to jest? <coughs> No, Joga Bonito się nie schowała niestety. On pewnie i tak jest warty, no. Tyle samo co poprzednie ify. Cena Quicksellu to na listę, na listę. Tego, to możemy wziąć w sumie. Paczki jakieś dla mnie są. To są gówniane paczki, klasyczne. Bo jeszcze mam gwarancję Joga Bonito, ale może coś jeszcze tu wykombinujemy, no, w podglądzie standardowo. O, cień! Ty, to może zwrotka będzie. Porównaj cenę, cień, 5000? Chyba 4 coś będzie, nie? 4400, okej. Biorę. Cień sobie wezmę do klubu, bo nie wiem, czy mam. No nie, zawsze jak jest cień, to wolę wziąć chyba do klubu, wiecie? Bo ostatnio poprzepalałem tyle tych styli gry na tych kontach, że nie mam. A paczki promocyjne? Jakaś paczka za... Nie będzie paczki za końca. No dobra, no to już gwarantowane Joga Bonito. Włącznie z bohaterskimi. Rysiu Quaresma, no ho! PO... O ja PD.
No co to jest, człowieku? Czemu ty mi Desta tu wrzucasz? Za 11 winów? Sergio Dest? A ile kapusty Rysiu Quaresma kosztuje? Chyba i tak mnie nie będzie na niego w tym momencie tutaj Znaczy no stać nie stać, nie? No wiadomko tak, zawsze... A tutaj coś się zbugowało, jeżeli chodzi o wyszukiwanie, ale już coś nie będzie dobrze. No stać nie stać, zawsze można wejść na drugie konto i zrobić magiczny transfer, ale... No wolałem tego nie robić. 600 tysięcy Rysiu Quaresma. No pewnie będzie jeszcze tańszy, nie? Ale ty to w sumie tego Quaresmę dać. Potem Sushimena można było dokoptować. No i by było git, nie? Ale... No na Rysia Quaresmę w ogóle, nie wiem, chcecie jakiś teścik Rysia Quaresmy? Bo jak chcecie, to ja przerzucę te coinsy sobie i zrobimy teścik. Albo na koncie, na którym są coinsy, zrobię teścik. Jakby to nie ma dla mnie problemu. Ale dzisiaj nie mam problemu z tym, żeby zakończyć odcinek, bo wszystko otworzyłem. No nie no, tragedii nie było, ale dupy nie urwało. No, także no, tak mam, ty, czekaj, bo krzyłam monitor. Muszę go, no i teraz mogę zrobić tak? Bo mi ręka nie chciała wejść pod ten. O, mogę, to pozdro, pa.